Dzień dobry, dzisiaj naszym oraz Państwa gościem jest prezes L K S-u Łomża Łukasz Uściłowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam Pana redaktora.
ósmego sierpnia L K S wznawia, rozpoczyna rozgrywki czwartej ligi i z jakim celem L K S podchodzi do tego nadchodzącego sezonu?
Tak, już ósmego sierpnia o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia sześć pierwszy mecz na Stadionie Miejskim w Łomży. Zmierzymy się z drużyną Wigier dwa Suwałki. Jeżeli chodzi o nasze cele na tą rundę, bo od tego trzeba zacząć, dosyć mocne zmiany kadrowe i ruchy, które poczyniliśmy w rundzie, w przerwie między rozgrywkami w czasie pandemii, pokazują, tak mi się wydaje, że powinniśmy z każdym rywalem, z którym zmierzymy się na, na jesieni, walczyć o zwycięstwo i taki jest nasz cel, aby każdy kolejny mecz w tej rundzie wygrywać.
Czyli mówiąc wprost, walczycie o awans do trzeciej ligi.
Sezon będzie długi. Mam nadzieję, że w tym roku i w tym sezonie uda nam się rozegrać wszystkie spotkania w związku z tą sytuacją, która panuje w Polsce i na świecie. Natomiast, tak jak powiedziałem, chcemy sobie to podzielić na dwa etapy. Mówiąc wprost, jeżeli chodzi o rundę jesienną, chcemy być nie tyle na pierwszym miejscu, ile w czubie tabeli, mieć bezpośredni kontakt z czołówką ewentualnie, chociaż oczywiście, jeżeli będzie taka okazja i możliwość, to też jak najbardziej będziemy walczyć o to pierwsze miejsce na półmetku rozgrywek. Natomiast ten cel nadrzędny to jest bezpośredni kontakt z czołówką tabeli, miejsce na podium na pewno, bo, bo na tyle nas stać i, i ta kadra, którą posiadamy, myślę, pozwala nam mierzyć w te miejsca jeden trzy. Natomiast jeżeli chodzi o, o półmetek rozgrywek, no to wtedy będziemy także korygować ewentualne luki w składzie i wzmacniać, wzmacniać zespół w przerwie zimowej, tak aby już móc mówić wprost o tym awansie, ale do, na wiosnę.
Czyli ten zespół prezesa zdaniem jest dużo mocniejszy niż ten z poprzedniego sezonu, bo jak spojrzymy na miejsce w tabeli, w tabeli, to zakończyliście sezon na jedenastej pozycji z dorobkiem siedemnastu punktów. To trochę ta czołówka wam uciekła w tamtym sezonie. Do momentu oczywiście przerwania rozgrywek.
Tak, no, należy sobie też zdać sprawę z tego, jak młodym zespołem dysponowaliśmy w poprzednim sezonie, co, co mówi przede wszystkim klasyfikacja Pro Junior System, gdzie zajęliśmy drugie miejsce tak naprawdę za Mospem Białystok, który miał jeszcze młodszy zespół. Natomiast my i właśnie drużyna z Białegostoku dosyć mocno odstawaliśmy, jeżeli chodzi o średnią wieku pod jeżeli chodzi o średnią wieku, na tle, na tle pozostałych drużyn. Stąd też te ruchy, te ruchy kadrowe, które, do których doszło w tej chwili, czyli wzmocnienie zespołu doświadczonymi zawodnikami. A, a myślę, że to doświadczenie, które zebrała nasza młodzież w poprzednim sezonie, zaowocuje tym, że odnajdą się po prostu na tle, na tle starszych kolegów na, na boisku już na początku tego sezonu.
Czyli trochę ta polityka jednak kadrowa się w klubie zmieniła, bo miało być tak, że e, głównie młodzież miała stanowić o sile tego zespołu, młodzież z Łomży, a tymczasem jak spojrzałem, kto przyszedł, to było dziewięciu zawodników spoza Łomży, z klubów e, z dalszego regionu, a tymczasem patrzymy, że młodzież, wychowankowie Ł K S-u, którzy są tutaj tak naprawdę byli przez całe swoje świadome życie, woli grać w Śniadowie, w Ostrołęce, w Szczuczynie.
Mhm. Jeżeli spojrzymy na kadrę dwudziestotrzy czy dwudziestoczteroosobową, to szesnastu zawodników to są zawodnicy z Łomży. Faktycznie dziewięciu, ale to mniejszość, to są zawodnicy spoza Łomży. Natomiast no, nie wiem, kto wybrał grę w Śniadowie kosztem Łomży. Nie przypominam sobie takiego przypadku.
Mateusz Mocarski teraz do K S Śniadowo poszedł.
Tak, nie, nie sprostał wymogom sportowym, mówiąc, mówiąc wprost.
Czyli odszedł, bo był za słaby.
Dokładnie, dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, zwłaszcza tych starszych z Łomży, to z każdym praktycznie odbyłem rozmowę przed początkiem przygotowań. Natomiast pierwszy warunek, który musi być spełniony, to dany zawodnik musi chcieć przede wszystkim grać dla Ł K S-u, a dopiero później stawiać warunki finansowe. Natomiast jeżeli jest odwrotna sytuacja, no to w tym momencie takie rozmowy z mojej perspektywy nie mają sensu. To po pierwsze. Po drugie, mm, trzeba też spojrzeć na to, na jakich pozycjach grają ci zawodnicy. Już mówiąc wprost, Szczuczyn, czyli na przykład Paweł Wasiulewski i Konrad Kamienowski to środek obrony lub prawa obrona. A patrząc na to, kim my dysponujemy na tych pozycjach, no to są zawodnicy stricte z Łomży. Melo, który nie jest wychowankiem, ale jest łomżyniakiem. Do tego Kamil Dobrowolski, nasz wychowanek, Przemek Milewski, zawodnik z Łomży, Dawid Pastorczyk, zawodnik z Łomży, Hubert Cendrowski, który wrócił z Ostrołęki, co trochę przeczy tej tezie pana redaktora, zawodnik z Łomży. Prawa strona Igor Cychol, zawodnik z Łomży, który też wrócił z Narwi Ostrołęka, co też przeczy tezie pana redaktora.
Ale jednak w tamtym sezonie wybrali inne kluby, gdzie mieli pomóc awansować Ł K S-owi do trzeciej ligi.
W tamtym sezonie tak. W tamtym sezonie tak. Dokończę jeszcze jedno nazwisko, Sebastian Kadłubowski, też nasz wychowanek, więc sami zawodnicy z Łomży, którzy grają akurat na tych pozycjach. Natomiast jeżeli chodzi o tamten sezon, no to zgadzam się. Wybrali Ostrołękę, która miała gdzieś postawione sobie ambitne cele, miało, miało być pewnie inaczej niż też sobie wyobrażali, tak jak z nimi rozmawiałem po powrocie w tej Ostrołęce. Narwi nie udało się awansować do czwartej ligi, zmiana trenera. No i cóż, no i, i wrócili, i wrócili do Łomży, z czego bardzo się cieszę. Myślę, że będą wartością dodaną do tego zespołu. Jeszcze wracając do tego wątku zawodników z zewnątrz, no to patrząc kto przyszedł, czyli chociażby Tomasz Dzierzgowski czy Łukasz Wojno, to napastnicy, których no tutaj rynek łomżyński nam nie produkował tak naprawdę i nie było z czego czerpać, jeżeli chodzi o zawodników z Łomży. Natomiast no, Tomek Dzierzgowski to uznana klasa w regionie, więc myślę, że będziemy z niego zadowoleni. Zresztą widać, jak pracuje, jaką też ma mentalność, to dosyć istotne i ważne, nawet na tle tej, tej młodzieży, która jest u nas. Kamil Tomczyk, bok pomocy, Mateusz Jastrzębski, dwudziestojednoletni zawodnik z Zambrowa, czy, czy Bartek Zmierczek, Ostrołęka, no to też nie możemy się zamykać, bo to nie są zawodnicy z drugiego końca Polski. Z Zambrowa jest dwadzieścia pięć kilometrów, z Ostrołęki trzydzieści pięć, więc no, nie stanowi to dla mnie problemu, że, że pojedynczy zawodnicy tutaj, tutaj przychodzą i grają i, i chcą nam pomóc i się rozwijać, bo też widzą, w jakich warunkach mogą, mogą trenować, więc to mnie cieszy. A tak jak mówię, zdecydowana większość kadry, piętnastu szesnastu zawodników z dwudziestu trzech czy czterech, no to są, to są chłopcy wychowani tutaj.
Czyli rozumiem, drzwi L K S-u dla tych zawodników, którzy odeszli z klubu, nie są zamknięte, że mogą wrócić.
Tak jak powiedziałem wcześniej, przede wszystkim musi być chęć ich gry dla Łomży. To, to pierwszy warunek. Jeżeli, jeżeli on nie jest spełniony, to trudno, to trudno rozmawiać dalej. Ja, jak pokazała sytuacja z Hubertem czy z Igorem, no, na nikogo się nie obrażam i wszystko jest kwestią rozmowy. Pewnie prywatnie też z częścią tych zawodników spoza klubu w tej chwili prywatnie się, się dobrze dogadujemy, nawet lubimy, że tak powiem. Natomiast no, jest taka sytuacja, a nie inna i, i trzeba to na ten moment zaakceptować. I, i tak jak już powiedziałem, przede wszystkim musi być chęć ich gry dla klubu, nie dla trenera tego czy innego, nie dla prezesa tego czy innego, ale chęć ich, ich gry w Łomży.
A jak L K S wyszedł z tego lockdownu, który ogarnął nie tylko sport, ale i całą gospodarkę w Polsce? L K S wyszedł z tego obronną ręką?
No tak jak już komunikowaliśmy, ja jestem zbudowany, bo nie ukrywam, że, że w tym momencie, kiedy rozgrywki i ta cała sfera gospodarcza była zmrożona i, i też życie społeczne, można powiedzieć, w, w, zamarło. No były to obawy, jak zachowają się nasi sponsorzy, to są dosyć poważne albo bardzo poważne firmy. Natomiast ja jestem zbudowany tym, że żadna z firm wspierających L K S nie dość, że nie zmniejszyła zaangażowania, ile realizowała te warunki umów także w czasie, kiedy, kiedy rozgrywki się nie odbywały. Dodatkowo przedłużyły wszystkie te firmy z nami współpracę na kolejny sezon, co, co bardzo cieszy. To znaczy, że, że też te firmy są zaangażowane w życie, w życie społeczne miasta i odpowiedzialne za te, za te małe ojczyzny tutaj. No to jest bardzo budujące, co, co też pozwala nam z optymizmem patrzeć na, na, na przyszłość najbliższą klubu, te chociażby pół roku, które przed nami.
I nie tylko sponsorzy, ale i kibice wsparli klub, tak jak mogli.
Tak, no jeszcze należy wspomnieć, że też po tym czasie pandemii dołączyły do nas dwie firmy, które zaczęły wspierać klub w czerwcu i w lipcu, a więc P H Konrad, tu wielkie podziękowania dla tej łomżyńskiej firmy, która, która zaczęła nas wspierać od czerwca i wspiera nas bardzo wydatnie. Do tego firma P H U Kurpiewski, która, dzięki której będziemy mogli rozgrywać wszystkie mecze w Łomży przy sztucznym oświetleniu, mówiąc wprost, pokrywa nam koszty paliwa do agregatów tutaj na stadionie, co myślę też uatrakcyjni, uatrakcyjni weekendy w Łomży i, i pozwoli gdzieś w fajnej atmosferze rozgrywać te spotkania. Natomiast tak, jeszcze wracając do, do tych kibiców, tak, no, wspierają nas bardzo mocno w akcji Wirtualny Bilet. Akcja, która jest zaplanowana na ponad pół roku. W tej chwili zostały jeszcze cztery miesiące do zakończenia akcji. Kończy się osiemnastego grudnia. W tej chwili na koncie zbiórki jest prawie siedem tysięcy złotych. I cieszy to, to zaangażowanie i kibiców, i, i gdzieś pojedynczych osób, bo to nie tylko ta, ta część, można powiedzieć, ultrakibicowska, ale to też przekrój tych osób, które nas wspierają, jest dosyć szeroki. To też gadżety, prezenty, nagrody od firmy, które otrzymujemy, które uatrakcyjniają tą zbiórkę, więc cieszy to, że też można w ten sposób integrować lokalną społeczność wokół L K S-u i, i to się udało też tej, w czasie tej pandemii i, i zamarcia gdzieś ten L K S funkcjonował w świadomości kibiców i sympatyków.
Czyli podsumowując, skończyło się lepiej niż prezes podejrzewał.
Znaczy no, na pewno nie, nie tyle podejrzewał, ile, ile no, tak jak wszyscy, niezależnie od poziomu rozgrywek, prezesi klubów sportowych z pewnością mieli, mieli duże obawy.
No, na szczęście moje gdzieś tam obawy przekuły się raczej w optymizm, z całą pewnością w optymizm. Do tego też trzeba podkreślić to, że my jako podmiot prowadzący działalność gospodarczą mogliśmy w pełni czerpać i korzystać z możliwości, jakie stwarza i stwarzała rządowa tarcza antykryzysowa. I tutaj też dosyć, dosyć mocno i prężnie działaliśmy w tym temacie, aby skorzystać ze wszystkich możliwości, czyli różnych form dotacji, zwolnień, świadczeń postojowych i tak dalej, i tak dalej. Więc można powiedzieć, że wyszliśmy obronną ręką z, z tego, z tego kryzysu. No i dodatkowo z ostatnich dni bardzo pozytywna informacja z Urzędu Marszałkowskiego o otrzymaniu dofinansowania w otwartym konkursie na upowszechnianie kultury fizycznej i sportu. pięćdziesiąt tysięcy i tu wielkie ukłony w stronę Zarządu Województwa Podlaskiego, oczywiście w stronę marszałka Artura Kosickiego, ale też przede wszystkim w stronę wicemarszałka Marka Olbrysia. Myślę, że, że też nie jest to koniec dobrych informacji, jeżeli chodzi o te kwestie stricte finansowe. Myślę, że kolejne tygodnie to, to również kilka pozytywnych informacji, które pojawią się gdzieś w przestrzeni publicznej dotyczącej L K S-u i potencjalnych nowych sponsorów czy nowych źródeł finansowania klubu.
A nie boi się prezes takiej sytuacji, że kiedy będzie ustalany budżet na przyszły rok, to wyjdzie prezydent i powie, no przykro mi, była pandemia, jest pandemia, mamy mniej pieniędzy, no to na czymś musimy oszczędzić i na tym ucierpi sport. I wtedy ta dotacja dla L K S-u będzie mniejsza, gdzie miasto spory wpływ ma, jeżeli chodzi o finanse klubu, tak?
Zgadza się, natomiast z tym borykają się, można powiedzieć, wszystkie dziedziny życia, nie tylko jeżeli chodzi o sport, ale też kultura, oświata i tak dalej, i tak dalej w całej Polsce, więc pytanie, jak mocno ten koronawirus dotknie finanse publiczne. Na pewno w jakimś sensie dotknie, natomiast no, z tego, co mi wiadomo, na ten moment jakieś drastyczne cięcia, jeżeli chodzi o sport w Łomży, na przyszły rok nie są planowane, ale oczywiście no, do uchwalenia i do propozycji projektu budżetu na przyszły rok jeszcze trochę czasu zostało. Z, z tych informacji, które ja posiadam, wynika, że no tutaj drastycznych zmian pod kątem ogólnie szeroko rozumianego sportu w Łomży nie należy się spodziewać.
To akurat te pięćdziesiąt tysięcy, które dostaliście z samorządu województwa, by się wyrównało.
No być może, no to już nie jest y, moja, moja gestia.
A jak teraz funkcjonuje klub? Dobrze, źle?
Klub funkcjonuje, wydaje mi się, że na ten moment, po tym czasie pandemii, prężnie i prawidłowo. Widzę ciężką pracę na treningach, którą wykonują zawodnicy. Chyba, chyba opuściłem od początku września jeden lub dwa treningi i widzę, i widzę zapał i tą, ten głód, ten głód za, za futbolem i, i za piłką w zawodnikach, w ich oczach. Także ze spokojem czekam początku, początku nowej rundy. I to, co pokazało ostatnie tygodnie, a więc to podejście, podejście sponsorów do klubu, różnych osób szeroko rozumianych, jeżeli chodzi, szeroko rozumianych osób wspierających klub, pokazuje, że, że chyba wszystko idzie w dobrą stronę, co, co nie było tak, tak łatwo. Warto wspomnieć też chociażby o, o współpracy z Państwową Wyższą Szkołą, z Państwową Wyższą Szkołą Informatyki i Przedsiębiorczości, bo to też jakby owoc, owoc tego lockdownu i, i też pokazuje to, że, że tutaj nikt nie spał i nie czekał z założonymi rękoma na rozwój wydarzeń. Udało nam się podpisać umowę o współpracy, czy podjąć współpracę z uczelnią, dzięki czemu każdy, każdy zawodnik, który zdecyduje się na studia w Łomży, otrzyma, otrzyma możliwość indywidualnego trybu studiowania na, na uczelni, także możliwość wsparcia finansowego w postaci stypendium sportowego fundowanego przez uczelnię, ale też opiekę fizjoterapeuty, opiekę dietetyka, no i przede wszystkim możliwość kształcenia się w naprawdę rewelacyjnych warunkach.
A ilu członków zarządu liczy teraz klub? Bo to są takie informacje, które się z klubu nie przedostają.
Trzech. Trzech.
Ja przypomnę prezesa wypowiedź. Mówił prezes, żeby Ł K S sprawnie funkcjonował, w zarządzie musi być przynajmniej pięć osób.
Tak, to prawda. Tak mi się wydaje. Natomiast w tej chwili trzy osoby formalnie funkcjonują w zarządzie, natomiast są też osoby wspierające, które nie, nie figurują w zarządzie, ale na pewno pan redaktor przynajmniej jedną dzisiaj już zauważył, które też pomagają.
Prezes przed nami siedzi.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Więc to, że ktoś nie chce funkcjonować stricte w zarządzie, nie znaczy, że nie może pomagać, bo, bo to chodzi o to, żeby, żeby to otoczenie tych osób, które ogólnie chcą się społecznie angażować w jakieś działania podejmowane przez kluby, było dosyć szerokie, a czy to będzie sformalizowane w, w, jako członek zarządu, czy, czy po prostu ktoś z dobrej woli będzie chciał się wykazać i pomóc, to, to już jest kwestia odrębna.
Czyli takich społeczników trochę jest w Łomży, tak? Którzy pomagają klubowi.
Tak, dokładnie.
Mhm. I tak na koniec jeszcze dopytam, co ze sportową spółką, spółką akcyjną, która miała powstać? W Łomży dużo się o tym mówiło w zeszłym roku i na jakim etapie jesteśmy teraz? Czy znowu skończyło się tylko na rozmowach i poruszamy się wciąż w, w sferze marzeń, myśli, pomysłów?
Na pewno pewne, pewne ruchy, przede wszystkim uchwała walnego zgromadzenia zostały podjęte i ta uchwała do momentu odwołania jej przez walne zgromadzenie obowiązuje, czyli wyrażenie zgody na przekształcenie się stowarzyszenia w sportową spółkę akcyjną. No ale sam pan redaktor wspominał przed chwilą o tej sytuacji gospodarczej i, i trzeba sobie zdawać sprawę, że przekształcenie stowarzyszenia w sportową spółkę akcyjną niesie za, sobie, za sobą określone koszty, więc trudno się spodziewać, żeby w tym momencie do, do takich ruchów doszło, kiedy są na pewno zdecydowanie pilniejsze potrzeby z punktu widzenia chociażby budżetu miasta. Także, także trzeba czekać i tyle.
Czyli wszystko się przesuwa.
No, na ten moment sytuacja w klubie jest stabilna, opanowana, więc, więc no, chcemy też się skupić na, na planowaniu najbliższej przyszłości. Tak jak mówiłem, sezon startuje wkrótce. Natomiast my chcemy już pewne ruchy robić z wyprzedzeniem, czyli planować sobie też transfery tak naprawdę od sierpnia już na, na okienko zimowe i chcemy monitorować zawodników tych naszych, którzy są tutaj, ale też tych, których mamy gdzieś tam na oku i ewentualnie modyfikować i ulepszać tą kadrę w, w zimowym oknie transferowym.
To teraz ma prezes kilkadziesiąt sekund takiego orędzia do kibiców, do łomżyniaków, żeby zachęcić do tego, żeby wspierali klub i byli z wami w tej czwartej lidze.
Tak, jak już wspomniałem na wstępie, w sobotę ósmego sierpnia zaczynamy zmagania ligowe. Ze swojej strony i ze, swo- ze strony zawodników mogę tylko Was zapewnić o to, że będziemy walczyć w każdym meczu o zwycięstwo. W każdym spotkaniu damy z siebie wszystko i liczymy na to, że swoją dobrą grą zapracujemy na Wasze zaufanie. Zapraszam ósmego sierpnia, dziewiętnasta dwadzieścia sześć, Stadion Miejski w Łomży, L K S kontra Wigry dwa Suwałki.
Słowo się rzekło. Moim gościem oraz Państwa oczywiście był prezes L K S-u Łukasz Ościbowski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję Państwu.
Panie trenerze, nastawienie zespołu przed rozpoczynającymi się rozgrywkami.
No na pewno bojowe, bo spora ilość zawodników tutaj przyszła, pewnie będą chcieli się pokazać z dobrej strony. Jakość na dzień dzisiejszy ofensywna na pewno, na pewno duża. Natomiast no, pewnie te pierwsze, pierwsze mecze jeszcze takie pod znakiem zapytania, jeżeli chodzi o zgranie zespołu, bo tych jednostek treningowych może jak na, na ten poziom rozgrywkowy było wystarczająco. Natomiast no mówię, no to czternastu, czternastu nowych zawodników przyszło, to oczywiście chciałbym, żeby od razu już wszyscy z, przypu-, z przytupem weszli w granie ligowe, natomiast no jestem świadomy tego, że, że nie wszystko jeszcze będzie tak super wyglądało, jeżeli chodzi pod, pod kątem typowo czysto piłkarskim w stwarzaniu i wykończeniu sytuacji bramkowych.
No właśnie, roszady w klubie były spore i tak ile mniej więcej potrzebuje zespół czasu, żeby się w pełni zgrać, żebyśmy wiedzieli w pełni możliwości tego zespołu na boisku?
No, trudno, trudno określić, bo to jest jakby proces jakiś złożony, no to, to dużo czynników na to wpływa, żeby ten zespół w miarę, w miarę dobrze się zgrał. To jakimiś tam, jeżeli chodzi o daty czy coś, to, to naprawdę bardzo ciężko określić. To będzie widać jakby w, w czasie, w czasie ligi, jak chłopaki ze sobą się rozumieją, będzie widać, kto ze sobą lubi grać, bo to też jest bardzo ważne. Każdy wie, że z zawodników, że jakby się uczą na nowo swoich zachowań boiskowych, tak zarówno w treningu, jak i już w tych finali, finalnych meczach, tak, czyli, czyli lidze.
W zeszłym sezonie było wielu, praktycznie cały zespół był złożony z młodych zawodników. Teraz będzie trochę tego doświadczenia, czyli chyba taka najlepsza mieszanka.
No na tym nam zależało. Tutaj w tamtym sezonie tak z prezesem usiedliśmy, zaczęliśmy rozmawiać. Wiedzieliśmy, że i sprawy organizacyjne trzeba dużo wyprostować. No i tak to, tak to akurat się odbyło. Tutaj klub jakoś nie, nie stracił, jeżeli pod, w czasie tego koronawirusa, tak, jakoś płynności jakiejś finansowej, a, a na pewno były jakieś duże, spore oszczędności. I tutaj mieliśmy właśnie w planach tak, żeby na przyszły sezon, czyli na obecny, wzmocnić kadrę, ale nie tylko wzmocnić zawodnikami jakimiś z przeszłością, czy tam, którzy mieliby dochodzić do siebie do jakichś tam przejściach, ale takich, którzy by na pewno wzmocnili skład, tak? Przede wszystkim chodziło o doświadczenie, przy których ci młodzi nasi niektórzy zawodnicy mogliby się, by się uczyć.
Jakiego Ł K S-u możemy się spodziewać na boisku?
No, ja wiem, jakie są oczekiwania, jeżeli chodzi o kibiców i o to społeczeństwo, natomiast ja te, te głowy będę troszeczkę chłodził, bo pokazał też jakby mecz nasz Pucharu Polski, półfinału z Ruchem Wysokie Mazowieckie, że jeszcze troszeczkę czasu trzeba poświęcić. Natomiast co mogę powiedzieć, że na pewno w większości, w większości meczów, które będziemy rozgrywali na poziomie na czwartej ligi, będzie takie, że my będziemy stroną dominującą, tak? Myślę, że dwa, trzy, może maksymalnie cztery zespoły będą takie, które będą równorzędne do nas, tak, i które będą grały jakiś tam otwarty futbol. Natomiast w większości, no niestety będzie, będzie taka, taka gra, że niestety my, my będziemy musieli prowadzić grę, wykazać się, wykazać się cierpliwością, no i doświadczeniem.
Transfer z Warmii Grajewo do Ł K S-u Łomża, podejrzewam, nie jest najłatwiejszy.
No nie jest najłatwiejszy, tym bardziej, że tam spędziłem siedem lat, czyli szmat czasu, tak jak na zawodnikach, który nie jest stąd, tak? Dlatego ja też nie jestem takim zawodnikiem, który tam zmienia te kluby jak, jak rękawiczki, bo też tacy są. No pojawiła się tutaj fajna oferta.
Coś zrobienie czegoś naprawdę, no po prostu można powalczyć o awans, tak? Nie ma się co oszukiwać, mamy fajny skład, dużo młodych, no ale też tak jak Kamil Ulman właśnie, doświadczenie. Ja też już mam trzydzieści lat, także do najmłodszych nie należę, prawda?
Wróciłeś do L K S-u Łomża po wielu latach, byłeś bramkarzem pierwszym w tym najlepszym okresie dla L K S-u. Jak to jest wrócić na stare śmieci?
E, miło, miło, bo cały czas gdzieś tutaj starzy znajomi wspominają te czasy bardzo dobrze. E, mam duży sentyment do tego klubu, do miasta. E, jest fajnie wrócić na stare śmieci.
Jest wielu młodych zawodników, którzy pewnie kojarzą ciebie z tego najlepszego okresu, więc chyba jesteś dla nich tego pewnego rodzaju taką legendą tego klubu i wzorem.
To pan powiedział. Legendą to jest Zbyszek Kowalski. E, ja grałem w, chyba w najlepszych latach tutaj L K S-u. Jakoś, e, mówię, fajnie wspomina się te czasy i niech tak zostanie. A czy to legenda, to nie mi to oceniać.
Nastawienie przed tym nadchodzącym sezonem w zespole, jakie jest?
Yy, jakie jest nastawienie bojowe? Bojowe, ciężko trenowaliśmy yy, i no, chcemy wygrywać, tak? Każdy kolejny mecz dla nas to gra o trzy punkty, yy, a co będzie w przyszłości, to zobaczymy. No. Żyjemy od meczu do meczu, będziemy starali się punktować, zwyciężać i tyle.
Jest wielu młodych zawodników, ale jest też kilku doświadczonych, czyli taka, można powiedzieć, najlepsza mieszanka, jeżeli chodzi o sport, o kluby.
Yy, no tak, no bez tych starszych zawodników to yy, ciężko, yy, ciężko, ciężko gdzieś tutaj w tej czwartej lidze yy, grać o jakiś tam, yy, przynajmniej tą górną tabelę. Yy, młodzi muszą też się zawodnicy od kogoś yy, uczyć. Są to doświadczeni tutaj zawodnicy starsi, więc jest od kogo, no. Przynajmniej na tych czwarto-, trzecioligowych boiskach.
Jesteś tutaj młodym zawodnikiem i macie młody zespół, teraz doszli doświadczeni zawodnicy. I jak to wygląda w drużynie?
E, Na pewno drużyna wygl- jest wzmocniona pod wieloma względami. E, Jest dużo chłopaków z zewnątrz, ale też młodzi chłopacy e, wchodzą do drużyny, nie boją się wejść i na pewno to jest duże doświadczenie dla nas.
Jak wygląda ta współpraca między młodymi zawodnikami, a tymi bardziej doświadczonymi?
E, Jeśli mamy zwykle jakiś problem, możemy bez problemu porozmawiać ze starszymi zawodnikami, oni udzielą, udzielają nam chętnie wskazówek i nigdy nie ma problemu na linii młodszy-starszy.
A jeżeli chodzi o te przejście z juniora do seniora w L K S-ie, dobrze to wygląda i jest taka łatwa ścieżka dla tych młodych, zdolnych piłkarzy?
Uważam, że wygląda to dobrze. Zwykle n- najzdolniejsi lub ci, którzy s- odznaczają się swoją pracą na treningach w juniorach, e, dostają szansę trenowania z seniorami.
No i dalej występy w pierwszej drużynie.
Czyli nic, tylko trenować i grać.
Tak, dokładnie.
Od października będzie bardziej zacieśniona współpraca między P W S I P a Ł K S-em Łomża. Jakbyś mógł tak opisać, jak to będzie wyglądać?
E, Współpraca polega głównie na tym, że mamy indywidualny tok, tok studiów. Dzięki temu możemy dopasować nasze treningi do, do, nau- do uczenia się. Dodatkowo uczelnia oferuje nam dostęp do fizjoterapeuty oraz dietetyka i na tym będzie wyglądała współpraca.
Czyli yy, Łomża przez tę, tę współpracę z uczelnią a klubem jest otwarta, jeżeli chodzi o młodych piłkarzy.
E, oczywiście. Myślę, że warunki są porównywalne na całą Polskę. Myślę, że to przyciągnie nowych młodych zawodników do naszego klubu oraz, oraz również zatrzyma obecnych zawodników, żeby nie wyjeżdżali nigdzie poza Łomżę.
Gracie dzisiaj sparring przed wznowieniem rozgrywek. Yy, jakie są nastawienia w drużynie przed tym nadchodzącym sezonem?
E, Myślę, że jest nas dużo pewności siebie. Skupiamy się na następnym najbliższym meczu i dobre mam nastawienie do następnych meczów.